No siema wszystkim, witam z powrotem na szaszkach. <laughs> Jak to głupio brzmi. Nie pamiętam w ogóle, co grałem na to D4. Pamiętam, że struktura pionkowa wyglądała w miarę tak, więc spróbujmy to zagrać. To jest bodajże holenderska. Ciągle się nie przywróciłem swojego prepu. Nawet nie wiem, co tutaj powinno wejść. Przypuszczam, że to najpierw, chociaż pewnie ideą jest to, jego ideą jest to, trochę będzie to. Zagrajmy tego skoczka. Jestem ciągle surowy, bez prepu, po prostu YOLO leci kompletne. Ale myślę, że tak się gra dobrze. Prep jest śmieszny, ten pionek nawet mnie nie wkurzy, jeżeli tak się otworzy. I rozumiem, że tutaj jakieś są takie pomysły. Czy ja mogę akysznąć tego gońca? Goniec za skoczka tak wcześnie. Powinniśmy myśleć o tym centrum de facto. Zagrajmy E6, żeby hetman patrzył na skoczka, żeby było wszystko zadowolone. To nie wiem, czy cokolwiek zdziałało, więc myślę, czy to możemy wreszcie zagrać, czy jednak nie. No patrzcie, ja zagram to, zbiję. Ja mogę otworzyć w tym albo w tym kierunku. Ten pionek chyba wygrywa. Nie, nie mogę. Muszę najpierw wygonić tego gońca, ponieważ ten skoczek nie może bić, ponieważ wtedy to upada. I w teorii to jest grywalne, bo jeżeli zbiję tym, to potem to wisi. Ale bardzo otwieramy tą stronę królewską, więc będę musiał roszować po tym, po tym. Ten goniec będzie bardzo smutny. Może po prostu król pójdzie do góry. Spróbujmy tak. Kiedyś w ogóle pamiętam, że potrafiłem grać tylko trójki i tak wszystko szybko grałem, a teraz gram bardzo wolno, co myślę, że z dwojga złego jest lepszą opcją. Grać za wolno. Poza tym ten goniec właśnie chyba upadł. Po tym ruchu mam gońca za darmo, a za darmo to oczywiście uczciwa cena. Nawet nie wiem, dlaczego mam słuchawki w uszach. Nie są mi jakkolwiek potrzebne. I zauważyłem, że tutaj jest lekko widoczny kawałek green screena. Więc mam nadzieję, że to to naprawiło. Więc oponent tym razem popełnił błąd. Ja popełniłem błędy w ostatnim filmie. Oponent zrobił również to samo. Same wejście gońca tutaj jest no do uniknięcia było. Obecnie to goniec zbije, ja zbijam. Okej, czyli on zbije z powrotem skoczkiem. Co mi chyba da uaktywnić gońca albo nawet wieżę. Więc tu jest oczywiście atak A. Słuchawki mam dlatego, że jednak ten dźwięk pyk, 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 jak szachy lecą, jest w miarę fajny. Myślę, że najpierw do uaktywnienia jest... Nie, nie może tego zbić, bo hetman bije. Więc jak zrobię tak, to on se pójdzie... Może powinien zrobić tak.
To nie byłoby głupie. Ten hetman się tutaj źle czuje. Czy to jest dla niego dobre miejsce, czy to może jest dla niego dobre miejsce? Zwarcie tego skoczka nie byłoby głupie. Czy to mi nawet aż tak nie grozi? Nie wiem, czy to dobry ruch, ale zagrajmy go. A ja założę słuchawki, bo jednak ten, wysłyszycie ten pyk, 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 jak bierki się ruszają. A jest to... Jestem idiotą absolutnym. Jestem skończonym idiotą. Zdarza się. Musimy coś z tym zrobić. Oponent nam poświęcił, my poświęciliśmy z powrotem naszą głupotą skoczka niestety. Hetman miał jedną pracę i o niej zapomniał, więc musimy to otworzyć chyba. Jak najbardziej. Król chyba będzie się lepiej czuł z tej strony. Poza tym jak to zbije, wszystko upada. Hetman tutaj był najgorszym ruchem w mojej karierze. Wszystko wisi. A było tak dobrze. To jest mat. Jakbym tutaj zagrał, to nie ma sensu zagrywać tutaj, bo goniec razem z tym. Chłop w ogóle skąd on jest? Jakieś San Mar i Galicja, okej. Portugalsko-hiszpańsko. W teorii ciągle coś możemy ugrać, no ale podstawowe błędy są robione ciągle. Więc zasłukuję na 1300 elo, spadniemy do niego, ale wrócimy z powrotem. To jest najważniejsze. No, Hetman. Trzeba było tutaj bardzo, bardzo kalkulować. Nie zrobiłem tego wystarczająco. W teorii mogę uciec moim gońcem. Nie wiem, czy to jakkolwiek jest. Nawet skoczek tutaj. Daje nam to miejsce do ucieczki. Goniec za... Nie lubię tego gońca tutaj, więc goniec za tego gońca i no, goniec za gońca i tracimy. Czekajcie. Król na środku. Tutaj jak pójdzie, mamy to zablokowane. Zostaje nam to i to, więc wracamy tędy. A nie, bo ten skoczek nie może się ruszać. Możemy to zbić w teorii. Zacznijmy z tym, bo to jest jakieś potencjalne zagranie, żeby tą wieżę chronić. Pomimo, że jesteśmy w dupie, ciągle grajmy na serio, bo widzieliście, ja zrobiłem błąd, oponent zrobił błąd.
I mat pionkiem, <laughs> bo tutaj się ustawił, co kompletnie nie zauważyłem. Okej, tego nawet nie oglądamy. Kolejna 10-minutówka, może wreszcie coś wygramy. Gramy z Magmentem z Norwegii i oczywiście skoczek F3. Okej, dajesz mi centrum, to je sobie wezmę. Możliwe, że to teraz wchodzi. Ciekawie. Jak to wejdzie tutaj, mi aż tak bardzo to nie przeszkadza. Chociaż centralny pionek, brać czy nie brać? Jaka struktura potem z tego wyjdzie? Tutaj goniec jego wychodzi z tempem, więc ja raczej tego nie chcę zgarniać. Zagrajmy C4, tą strukturę w miarę ogarniam. Oczywiście teraz wyjście hetmanem to... Czy jest aż takie głupie? Bo tutaj mogę potencjalnie jakieś takie zagrywki robić. A wyjdźmy tym hetmanem, chociaż pewnie to potem będzie mnie bolało. No, widzieliśmy, że teraz musimy hetmana cofnąć na jakieś lepsze pole. Gdzie się ten hetman będzie dobrze czuł, do końca nie wiem. Na pewno nie tutaj, gdzie stoi obecnie. Tutaj albo powiemy, że to był słaby ruch i cofniemy się, bo to chciałem dla skoczka, ale szczerze skoczek może pójść tutaj. Rozwijmy gońca tutaj i skoczek może pójść tutaj. Zróbmy jakieś... Dobra, obiecywałem sobie gońca. Po tym pójdziemy tutaj. Nie jest aż tak źle. Długa roszada absolutnie nie. To będzie troszeczkę... To nie mogę wrócić tutaj, ponieważ to mi gońca traci, więc ja po prostu przyznam, że moje upozycjonowanie gońca było głupie. Nadal w sumie jest troszeczkę głupie. Nie wiem, czy to jest dobrym miejscem dla niego. Błędy strukturalne wszędzie. Ale się dobrze bawię. Nie lubiłem tych szachów bardzo, szczerze wam powiedziawszy ostatnio. This is coming. Jeśli zagram tak, to będzie miał widły. Nie chcę mu dawać tych wideł. To nie wiem, czy jest tak inteligentne. Bo this is coming, tak? Angielski youtuber mówi po angielsku. Ogólnie cała pozycja jest do dupy. Zawsze możemy wrócić gońcem tutaj. Wiem, że to przychodzi, ja sobie polepszam swoją pozycję. Czy mu dałem tempo? Tak. Tutaj, czy to wygląda dobrze? Może. Wracając, nie mogłem spać po prostu, jak były turnieje szachowe, bo kalkulowałem jakieś pozycje, jedyne co myślałem cały dzień to szachy i potem, wiecie, idziecie spać i kalkulujecie jakieś głębokie warianty w Benonim czy w jakichś innych głupich pozycjach.
Chcesz się wymienić. A czy ja ci mogę powiedzieć nie? Bo w tej chwili hetman tylko na tym polu śmiga. Również to nie jest atakowane kompletnie. A jeżeli pójdę tutaj, to i tak się wymieniamy. Jesteśmy na równo. Czy mój król się lepiej czuje? Wymienię się, jego skoczek idzie tutaj, z tego może pójść w te dwa miejsca, zagram tego. Nie powinienem tego robić, no ale to był mój błąd, że miałem na prostą linię. Możemy w sumie to zagrać. A czy to jest jakkolwiek tego warte? To upada. Nie, nie możemy zagrać tego, bo ten pionek upada. Dziękuję. Skoczek wreszcie może sobie pójść, ale najpierw roszadka. To ta struktura oprócz tego gońca wygląda w miarę stabilnie, przynajmniej dla mnie. Nie widzę żadnych potencjalnych otwarć w tej pozycji, oprócz tego półotwartego D. No i też półotwarte C, ale z tym pionkiem będzie ciekawiej. Wieże myślę, że się dobrze czują tutaj, chociaż coś jednak musi chronić tego pionka na A2. A ten goniec musi znaleźć lepszy dom. Myślę, że jakieś takie zagrywki. Potencjalnie jakbym wieżę podniósł tutaj, to bym mógł tutaj podpierdzielić, ale ten skoczek tutaj stoi i on raczej tam będzie stał przez dłuższy czas. Chyba że pójdę tutaj i jak zbiję gońcem, no to zbijam pionkiem i jakieś tam głupoty. A jak zbiję skoczkiem, to mam widły. Chociaż nie mam wideł, więc najpierw wieże chciałyby być tutaj. Więc zagrajmy tą wieżę tutaj, to jest myślę, że pierwszy logiczny ruch. Potem ta wieża tutaj i jeżeli oponent zrobi jakieś tam, nie wiem, nudne, czekające ruchy, albo nawet wieża tutaj potencjalnie, to może być ciekawy bardzo ruch wieża D5. Potencjalnie też jakiekolwiek ruchy tym skoczkiem będą otwierały linię na ukosie. Więc snajper jest bardzo mocny. Ghost Warrior. W sumie co do Sniper Ghost Warriora ostatnio taką grę zobaczyłem, się nazywała Squad. Co ty planujesz? Co ty planujesz, Karakanie? Żadna z tych... Jak tam chcesz pójść, to jesteś głupi. Ja ciągle robię ten mój plan. On potencjalnie to zobaczył. Okej, on chce to ochronić drugi raz. I jednocześnie wyjść może z tego. Nie jest to aż takie głupie, tylko pamiętaj, że ja cię mogę stąd wygnać. I co teraz zrobisz? Dobrze. Więc teraz to raczej działa. Ja idę tutaj, jak zbiję gońcem, to zbijam pionkiem i tu jest A, i mam otwarte. Jeżeli zbiję skoczkiem, to jest głupi. Zobaczymy, czy ja jestem głupi.
Bo ja de facto atakuję to. Oczywiście, jeżeli nic nie zrobi, to jest również bardzo dobra opcja, może zaatakować coś innego. Szachy tak mają do siebie, że możecie zrobić wiele rzeczy i pewnie tylko kilka z nich jest absolutnie głupia. Podniesienie tej wieży tutaj i to by byłby taki masterplan. O, block element, superancko. Okej, zbił tym. Wieżą nie bijemy oczywiście. Ten skoczek musi uciekać, nie ma zbytnio gdzie. On atakuje mi teraz to. Jak pójdę tutaj, to skoczek idzie tu i atakuje wieżę. Wieżę, wieżę, wieżę. I to mi daje dość solidne tempo, żeby jedną z tych wież podnieść. No, nawet nie jedną z tych wież. Podnieść wieżę moją na C i wtedy możemy robić jakiś karabin albo inną haubicę na D. Jednocześnie tutaj jakąś linię robimy ciekawą. I gdzie ty stąd pójdziesz, mi powiedz? Gdzieś pewnie pójdzie. Tu jest jego jedyna potencjalna ucieczka Alcatraz. Okej, ale patrzcie, to jest goniec, którego chciałem upierdzielić. Jeżeli zbijmy skoczkiem, ten goniec i tak się patrzy w byle co, zbijmy skoczkiem, on zbije z powrotem, ja zbiję i możemy zbić nawet wieżą. I już mamy podniesioną wieżę i teraz atakujemy tego skoczka. No i już mamy ciekawe, ciekawe punkty ataku. Jestem do przodu o pionka, co jest dla mnie dużym zdziwieniem, bo rzadko kiedy mi <laughs> idzie dobrze. W ogóle dzisiaj GeoGuessera nie byłem w stanie nagrać. Uuu. W teorii to jest wolne. Jakby to tak kusi, ale jest takie głupie, bo potem po prostu mu daję tempo i z tego nie wyjdę. Jeżeli zagram to, on może zagrać to. Wtedy wychodzę z powrotem, a jak zagra to, to jest osłabiony. Lecimy. On ma teraz o wiele istotniejsze rzeczy. W sumie jeszcze ten goniec tutaj, ale wtedy ja zbijam gońcem, zbijam gońcem, wygrywam piona. Więc piona, widzowie, haha. Tylko zauważ, że ja po prostu mogę... Nie chcę kłaść wieży tutaj, bo wtedy on mi może ją skoczkiem zajść. Szczególnie, że to powoduje widły. Więc cofnijmy wieżę o jedno miejsce. Tutaj na szczęście mamy tego gońca, który zawsze może potencjalne ataki takie ochronić. On myślał, że atakuje w to. No i jednocześnie zaatakował tą wieżę, co było dla mnie słabe. Okej, już nie jesteśmy w prostej linii. I to mnie niepokoi. Ta wieża się nie może przesunąć. Nie może pójść tutaj, ponieważ wygrywamy tego piona, więc Zróbmy tak i potem ewentualnie mamy to. No tego skoczka de facto nie atakujemy. Atakujemy tego piona na B7, ale jeżeli on pójdzie obroń, to jest bardzo mądry ruch, którego nie przewidziałem. Możemy zrobić tutaj jakieś zagrywki. To by nawet nie było głupie. To by było bardzo ciekawe. Spróbujmy. Bo tylko musimy uważać zawsze na backranki. Dobra, czyli to pole nie jest dostępne dla mnie już niestety. To jest ryzykowne. To jest ryzykowne, ponieważ on tutaj podpierdziela. Czy jest ryzykowne? On szachuje, ja zbijam, on się wymienia. Jestem na plus. Więc to mnie nie boli. Oczywiście tutaj nie mogę pójść, bo skoczek to kryje. Wiecie co? Nagrywając szachy o wiele wolniej gram. I okej, no jestem w dupę na czas większość razu. Nie myślę też na czasie mojego oponenta, ale to jest dobre dla mnie. Bo ja zawsze się tak bardzo śpieszyłem, nie wiem, czy dorosłem, czy cokolwiek. Nawet nie wiem, jakie... Nagrywam ten film, zanim tamten wlazł na kanał, więc nie wiem, jaka jest ta odpowiedź na ten film, ale w sumie nagrywam to dla siebie. Okej, zabierasz mi to. Dość, dość mądrze. Jak pójdzie tak, tak, to jest bez sensu. A, tego żeś nie zauważył. Wejdźmy na... nie na to pole. Wejdźmy na to pole. Chociaż ja cię po prostu mogę wygnać w ten sposób. I gdzie ty potem pójdziesz? Tu, tu. Tutaj może pójść. Nie, tutaj nie może pójść. Tu może pójść. Myślę, że to jest bardzo ryzykowne, ale wypierdzielaj. Stąd. Tutaj on to pewnie planował i teraz atakujemy jego skoczka. Nie zauważyłem kompletnie. Zdarza się. Cofnijmy gońca w to miejsce, żeby ciągle mieć atak na to. Nie zauważyłem. Tracę 2 punkty. Zdarza się. Jeżeli ten pionek się ruszy, to mam tutaj bardzo ciekawe zagrywki. No ale marzenie o poruszaniu się takich pionków nie jest najlepsze. To jest w tej chwili bardzo surowe. Tende, nie ma takiego słowa po polsku idealnego, ale zobaczył. Chłop gra bardzo solidnie i na razie grozi mi ten pionek. Ten pionek niedługo będzie upadał. Chyba nie mam jakiegokolwiek sposobu, żeby go ocalić. No mogę udupić wieżę tutaj, ale nie wiem, czy to jest jakkolwiek sensowne. A jak go ruszę, to on idzie tak. No i czy jest inna opcja? Nie wiem. Jest inna opcja. Ponieważ on zbijając to, podstawia mi skoczka.
Czy po prostu mogę zrobić tak? Nie mogę zrobić tak, ponieważ mogę zrobić tak, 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 ale wtedy jestem do tyłu, więc zagrajmy na razie to. Chronimy pionka przed wieżą. Minuta 44. Holender, on ma 5 minut. Powinienem w trybie zen grywać, a nie, to kompletnie rozwala, jak wygląda film dla was. De facto ten tryb zen jest dobry, po prostu trzeba by to większa, żeby szachownica była na środku. Bardzo w Chess.comie jest to takie dziwne, jak bardzo na bok to jest. Czy blokujemy pozycję? Jakie ty masz potencjalne ruchy koniem? Zamknijmy pozycję, następny ruch pionek E3. I co żeś zyskał tym, Belzebubie? Ta wieża w sumie nic nie robi. Mogłaby atakować te dwa pola. Mogłaby. Chociaż to nawet nie jest teraz głupie. Dobra, on to zakrył. Tylko czekaj, teraz mogę otworzyć. I to mogę otworzyć bardzo. Bo on będzie musiał zagrać tak i potem biały goniec wchodzi. Musiałby wejść tak, dobra. Robimy głupoty, ale od tego jesteśmy. I tak go atakujemy. Przynajmniej na czas coś będziemy mogli zdziałać, albo wywalczyć pata, bo zgódźmy się, że gramy o pata w tej chwili. Jak i większość moich partii. No ale tak to jest, jak się nie gra w szachy rok, traci się dużo, dużo prostych rozgrywek, które byłyby proste dla mnie w moim prime. Zróbmy tak. Zaatakujmy to. On nie może tutaj pójść, więc może pójść tutaj albo tutaj. Żeby nie stracić tego piona. Tutaj nie może pójść. Jedyny ruch to. I co po nim zagramy? Nie może, dobrze. Zróbmy tak. Brońmy to podwójnie. Teraz to wisi. I to również wisi, więc musi zdecydować, co on chce zrobić. To, tego dalej nie może. Jeżeli zrobi to, to upada. Mam dwóch obrońców tutaj. Czuję się nawet pewien siebie. Dobra, może zagrać to. Czy to mnie straszy? Niezbyt. Gdyby nie czas, wolę tutaj swoją pozycję. Tutaj zagra, okej. To jest dla niego dobrym ruchem, bo... Nie wiem, tutaj się... Dobra, on mi tego chce zaatakować.
Zgarniam piony, jem piony. Jem pory, jem po, jem po, jem pory. To jest również grywalne, to jest bardzo grywalne. Remove. Nie boli mnie wymienić gońca za wieżę? Dobra, ty to sobie ochroniłeś, ja teraz będę tym się wspinał. 49 sekund. No widzisz, dobrze. Postawmy wieżę za tym, czym prędzej. Chyba ten pionek idzie. Dobra. Wielki time scramble. Teraz król, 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 król do góry, król do góry. Nie, dupa. Dobra, gram tak. No, gdzie idziesz tym królem? Idziesz tutaj? Ja idę tutaj. Muszę, jeżeli on zbije, to muszę. Holender. I teraz mogę... Dobra, jest Zugzwang chyba, tak? Idę, idę, idę. Bierz, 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 bierz. A kysz Belzebubie. Jest dobrze. On tutaj nie wejdzie. Pion do góry. Takiej głupoty nie zrobię. On teraz tutaj. Zbija. On idzie tutaj. Nie pozwala mu wejść. Tak? Chyba tak. Ja to zdupię, ja to zdupię. Nie, bo ten idzie, bo ten idzie. Nie wiem, on jest szybszy, on jest szybszy. I on teraz musi robić jakieś szaleństwa. To jest chyba pat. To oferujemy mu remis. Tu w teorii? Odmówił! Mogłem tutaj. No, dawaj popata. A, bardzo ładny mat. Cholera, blisko było. Przynajmniej miałem jakąkolwiek przewagę, ale no końcówka pionowa na 20 sekund. Chyba nie ma czasu dzisiaj na kolejną, ale kurna, bicie serca spokojnie 120 w tej chwili. Nie wiem, dlaczego na szaszkach tak mocno. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy coś widzieliście. No, zróbmy game review, mamy dzisiaj w sumie. Dobry. Blunder 5. Nic nowego. Okej, było błędem tym hetmanem, tak? To dlaczego było błędem?
Okej, bo on to mógł zewrzeć gońcem. Dobra, ma to sens. Permitted to win a. I ciągle tutaj to wisiało, więc to jest ten sam błąd dwa razy. Tracę materiał w ten sposób. Okej, bo tą wieżę, tak, to zauważyłem, jak to się stało. I król D5, ale on też tego nie ugrał. Dobra, zdarza się, nara.